Jeszcze tydzień temu biła rekordy Polski podczas Mistrzostw Europy w Bukareszcie. Obecnie już w Biłgorajskim Ośrodku Sportu i Rekreacji przygotowuje się do startu w kolejnej imprezie. Agnieszka Rak, 18-letnia uczennica Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, zawodniczka z Nicza, mówi: Mistrzostwa w Bukareszcie to był ciężki turniej. Do medalu zabrakło niewiele, ale cieszę się, że poprawiłam rekord Polski.
Na początku się stresowałam, bo jednak to są Mistrzostwa Europy. Chciałam się z jak najlepszej strony pokazać i jak podeszłam już do pierwszego podejścia, stres odszedł i już zaczęliśmy rywalizować. Liczyliśmy na chociaż mały medal w rwaniu, ale byłam ostatecznie piąta, ale jesteśmy bardzo zadowoleni.
Agnieszka ma dopiero 18 lat i już wie, jak to być rekordzistką kraju. Zna też smak medalu. Przypominamy, że w 2018 roku w Mediolanie zawodniczka z Nicza zdobyła brązowy medal, uzyskując 76 kg w rwaniu i 96 w podrzucie w kategorii do 17 lat. W tym roku w Bukareszcie było jeszcze trudniej.
Poziom jest bardzo wysoki, dziewczyny z Turcji, z Ukrainy, z Rosji są bardzo naprawdę silne, ale to też są i starsze ode mnie, więc one troszkę dłużej jednak trenują. A ja mam nadzieję, że w przyszłym roku się przygotuję i już o medal będę walczyć.
Agnieszka jest bardzo perspektywiczną zawodniczką i wiążemy z nią duże nadzieje, również jeśli chodzi o te największe imprezy jak Igrzyska Olimpijskie, mówi Zdzisław Żołopa, prezes Znicza.
Trzeba się cieszyć z tego, że Agnieszka po raz kolejny udowadnia, że ta forma sportowa idzie w prawidłowym kierunku, że te wyniki poprawia. Przypominam, w ubiegłym roku miała brązowy medal, oczywiście w niższej kategorii wiekowej. W tym roku jako, można powiedzieć, najmłodsza, bo to jest do 20 lat, a ona ma 18 niespełna, więc piąte miejsce minimalnie przegrała medal. Także tutaj trzeba się cieszyć, że ten rozwój sportowy Agnieszki jest bardzo dobry i tutaj już patrzymy na nią nie tylko w perspektywie tych zawodów juniorskich, ale też w perspektywie zawodów seniorskich. Już przed nami jest wizja, bo to trzeba tak daleko patrzeć, Paryż 2024.
Za 5 lat odbędą się tam Igrzyska Olimpijskie. Jest wielka szansa, że w reprezentacji Polski znajdzie się biłgorajanka Agnieszka Rak, ale też inni wychowankowie Znicza nie są bez szans. W tym roku zanotowali wiele świetnych wyników w różnych turniejach, co zaowocowało pierwszym miejscem w klasyfikacji ogólnej we współzawodnictwie w podnoszeniu ciężarów w województwie lubelskim oraz tabeli ogólnopolskiej. To miejsce przypieczętowali znakomitym startem podczas ubiegłego weekendu.
Tradycyjnie w październiku, pod koniec października są rozgrywane Mistrzostwa Polski Młodzików. Jest to najniższa kategoria wiekowa, młodzików do lat 15. I tutaj Znicz po raz kolejny bardzo ładnie się zaprezentował. Zajęliśmy 8. miejsce drużynowo. Zdobyliśmy 3 medale. Przypomnę, że Natalka Mrozik złoty medal, Kiełczewska srebrny, Dziewura srebrny, także Jako klub wypadliśmy bardzo dobrze. Również chciałbym przypomnieć, że wcześniej też na innych nacjach wiekowych wypadaliśmy bardzo dobrze, na przykład na młodzieżowych mistrzostwach Polski do lat 23 Znicz był najlepszy. Także poza dziesiątkę nie wychodzimy z tych poszczególnych grup wiekowych.
Zdolnej młodzieży mamy bardzo dużo, ciężka praca pod okiem trenerów Henryka Wybranowskiego i Andrzeja Strzałki przynosi efekty, mówi Zdzisław Żołopa. Pracę i poświęcenie młodzieży tym bardziej trzeba docenić, że wszyscy muszą pogodzić treningi z nauką w szkole.
Ciężko jest, ale jeszcze po treningu <laughs> uczę się i przygotowuję się również do lekcji.
Obecnie podnoszenie ciężarów w biłgorajskim Zniczu trenuje około 30 osób. Nie wszyscy będą mistrzami, ale ważne, że wszyscy próbują.
700 metrów wykostkowanej powierzchni, niskie przeszkody, mini boisko do hokeja, czyli park rolkarza. Miejsce wyczekiwane przez wielu, bo rolki to sport, który zaczarował na tyle silną grupę, że w głosowaniu na projekt budżetu obywatelskiego 2018 Park Rolkarza właśnie wygrał.
Tutaj widać dokładnie to, że ten efekt końcowy to jest taka suma składników, że ten park rzeczywiście powstał głosami tych wszystkich osób, które przyłożyły cegiełkę do tego, żeby to mogło zaistnieć. No to jest niesamowite, to jest absolutnie niesamowite, zwłaszcza w kontekście tego, jak się widzi dzieci, które jeżdżą i korzystają, jak to po prostu żyje, to jest cudowne, ale to też jest bardzo dużo pracy i bardzo dużo osób zaangażowanych. Także ten sukces, proszę Państwa, to suma składników i tymi składnikami jesteście Wy.
Ta suma to ponad 340 osób, które oddały głos na Park Rolkarza. Koszt tej inwestycji to 269 tysięcy złotych, choć dla fanów rolek to bezcenne przedsięwzięcie.
Co ty sądzisz o tym parku?
Że on jest fajny i że jest strasznie potrzebny dla początkujących.
Po to, żeby jeździć, jest fajne.
Jest ogólnie bardzo fajny. Tutaj jeżdżą tacy początkujący, już ci bardziej zaawansowani. No, przyda się.
Że się przyda, widać było podczas sobotniego popołudnia, kiedy zaplanowano uroczyste otwarcie zwycięskiego projektu budżetu obywatelskiego. Nie mogło być inaczej, skoro to właśnie mieszkańcy w głosowaniu zdecydowali, na co wydać pieniądze z kasy miasta.
To jest idealne, to jest to, o czym To mieszkańcy zadecydowali, abyśmy zrobili to. Nawet tak szczerze mówiąc, odrobinę zaskoczenia było z naszej strony, że Park Rolkarza, przecież jest skatepark, a się okazuje, że to jest bardzo potrzebne i to fantastycznie, że jest w ogóle taka idea partycypacji społecznej, że mieszkańcy chcą w tym uczestniczyć, a powiedzmy władze w cudzysłowie chętnie biorą to pod uwagę, bo o to chodzi tak naprawdę, przecież miasto jest nasze, nie? A to, że jest to duże zainteresowanie, że są ludzie, którzy też poświęcają swój czas na przygotowanie tego typu projektów do budżetu obywatelskiego, to tylko i wyłącznie szacunek dla nich, że poświęcają swój czas.
Wszyscy w sobotę świętowali tę ponadroczną pracę związaną z projektem Park Rolkarza. Zwieńczeniem tych działań było oficjalne przecięcie wstęgi.
Uwaga! 3, 4, hop! Dobra?
To było uroczyste otwarcie w słoneczną sobotę, ale prócz symbolicznego przekazania do użytku pysznego tortu i podziękowań była też po prostu jazda na rolkach, czyli to, po co park powstał. Na warsztaty zaprosili instruktorzy Polskiego Związku Sportów Wrotkarskich ze szkółki Fun Rolki and Fit, należącymi do grupy I Love Rolki.
Ja bym chciała, żeby on był cały czas żywy, to znaczy, żeby cały czas tutaj się coś działo pod kątem warsztatów, żeby ludzie z tego korzystali, bo to powstaje po to, żeby żyło, żeby ludzie korzystali, żeby dzieci się tu bawiły, żebyśmy korzystali, uczyli się, jeździli na rolkach, hulajnogach. Tylko wtedy takie rzeczy mają sens, bo tego nie robi się po to, żeby stało i było, tylko po to, żeby ta młodzież mogła z tego korzystać.
27 października w niedzielę Ośrodek Sportu i Rekreacji razem z grupą rowerową PTTK Biłgoraj zorganizowali jesienny rajd rowerowy. Kilkadziesiąt osób wystartowało sprzed Osiru w niedzielne przedpołudnie i wyruszyło na trasę Biłgoraj, Wola Mała, Bukownica, Brodziaki. Po przejechaniu prawie 40-kilometrowej trasy rowerzyści spotkali się na mecie nad Zalewem Bojary, gdzie czekało na nich ognisko i ciepły posiłek.
25. edycja Memoriału Szachowego imienia Aleksandra Bełżka o Puchar Burmistrza zgromadziła na starcie 59 amatorów tej królewskiej gry. Turniej główny w kategorii Open toczył się pod dyktando trzech doświadczonych mistrzów. Rozgrywki były prowadzone w dwóch odrębnych grupach, turniej główny Open oraz z udziałem dzieci do lat 10. Biłgoraj gościł amatorów gry w szachy z Bydgoszczy, Chełma, Dereźni, Gozdu Lipińskiego, Lubartowa, Lublina, Starej Wsi, Radzynia Podlaskiego, Rzeszowa, Starachowic, Świdnika, Tereszpola, Kukiełek i Tomaszowa Lubelskiego. Nasze miasto było reprezentowane przez 20 szachistów, którzy ćwiczą w Biłgorajskim Centrum Kultury, w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej, trzech z przedszkola Bambini i trzech niezrzeszonych. Jeśli chodzi o start naszych zawodników, to jak podkreślają organizatorzy, wyniki mogłyby być trochę lepsze. Na osłodę mamy sukces 9-letniego Czarka Kraczka i niezłe wyniki Michała Sudoła oraz Frania Dziducha w grupie do 10 lat. Turniej wyraźnie zdominowany był przez młodzież. Na 59 startujących aż 42 uczestników nie przekroczyło 18 roku życia. W kategorii Open najlepszy był Maciej Marszałek, a w kategorii młodzików do lat 10 zwyciężył wspomniany już Cezary Kraczek. Wszyscy laureaci memoriału otrzymywali pamiątkowe puchary i nagrody. Za pierwsze miejsce 300 zł, za drugie 200 zł, a za trzecie miejsce 150 zł. Okazały puchar dla najlepszej biłgorajanki ufundowany przez Adama Herdę przypadł Karolinie Kornik z Biłgorajskiego Centrum Kultury. Nagrody rzeczowe, puchary i medale ufundował Urząd Miasta oraz Biłgorajskie Centrum Kultury. Z kolei nagrody pieniężne pochodziły od indywidualnych darczyńców Adama Herdy, Tadeusza i Piotra Iwańczyków oraz anonimowego sponsora. Organizatorzy składają serdeczne podziękowania sponsorom i tym wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do przygotowania i sprawnego przeprowadzenia turnieju. Szachistów i sympatyków gry w szachy zapraszają do udziału w 22. turnieju z okazji 101. rocznicy odzyskania niepodległości w połączeniu z 19. Memoriałem Szachowym Stefana Knapa, który odbędzie się 24 listopada w Galerii Biłgorajskiego Centrum Kultury.